Nazywam się Teofil Pawłowski, zwany Teofilem z Katowic. Ta nazwa jest nawiązaniem do muzykantów wiejskich. Od 2 lat mniej więcej jeżdżę do Poznania regularnie, od roku już tutaj na miejscu siedzę, bo moja przyszła żona, Marianna Łakomy, mieszka tutaj. Stąd Teofil z Katowic. A Teofil na imię prawdopodobnie dlatego, że moje rodzeństwo nazywa się Wawrzyniec, Rozalia, Ludmiła, Ignacy oraz Jerzy. I dlatego nazywam się Teofil po prostu, bo moi rodzice po prostu wybrali nam wyjątkowe imiona. Mama była artystą plastykiem, skończyła katowickie ASP, a tata był, zresztą mówię, że był po prostu poetą. Tak naprawdę to studiował polonistykę przez jakiś czas na Uniwersytecie Śląskim. Akordeon jest stąd, że u mnie całe rodzeństwo, cała ta piątka, każdy na czymś grał w szkole muzycznej. U mnie to nawet nie było tematu, czy będę grał, tylko bardziej na czym. No naprawdę.
Rozgrzewasz się?
No, możemy nakręcić chwilę, to mi tak dobrze zrobi, szczerze mówiąc. Daj wam.
A, dobra.
Możemy nakręcić stryczek. Instrument.
Instrument, na który gram, to jest Weltmeister Cantus 4, to jest instrument bardzo popularny właśnie w muzyce świata tak naprawdę, czyli i takie zespoły jak Taraf de Haïdouks grały na podobnych instrumentach, to wtedy była S4 tak zwana, czyli wszelkie bałkańskie klimaty, które słyszycie, to przeważnie są właśnie te kanałowe Weltmeistry. Cantus 4 jest jednym z bardziej współczesnych, czyli to są lata 80. Ten instrument akurat został wykonany jeszcze za murem berlińskim w latach 80. Ma też stosowną blaszkę. No i charakteryzuje się tym, że ma troszkę ciemniejsze brzmienie, troszkę bardziej organowe, jest bardzo głośny, bardzo donośny i do polskiej muzyki ludowej raczej staram się go nie używać, do jakichś oberków tego typu, że ten instrument jest zbyt, zbyt dokładny. Marki Ignacy Jagiełło, tak naprawdę z fabryki Stamirowskiego w Warszawie, czyli podróbka polska włoskiego akordeonu, stąd ten biały celuloid, który w tych czasach był bardzo popularny. Swoją drogą te stare instrumenty można poznać po tym, że pierwsze akordeony miały ciemny celuloid, bardziej czarno-brązowy, ale nie do końca czarny, a te nowsze miały właśnie biały celuloid, który w tej chwili jest już wyblakły. Zresztą ten akordeon ma dużo śladów szczególnych, na przykład ślad przypalenia papierosem na jednym z czarnych dźwięków, czyli prawdopodobnie ktoś grał po prostu z fajką w ręce. To jest dobra historia. On w ogóle ma bardzo fajne basy, tylko trzeba zrobić drobiazgi jakieś z tematu. Jest to wyjątkowy instrument. To. Jeśli chodzi o mistrzów, to na pewno spotkanie z moim nauczycielem z podstawówki było dużym momentem oświecenia, że można i że ktoś nie mówi mi, że coś trzeba robić w określony sposób i jest to człowiek, który uczy nadal dzieci. Nie każdy musi grać, żeby być wirtuozem, tylko niektórzy chcą zagrać dla przyjemności. Nie każdy musi grać etiudy bardzo szybko, bardzo technicznie i coraz lepsze, coraz trudniejsze utwory, tylko często ludzie uczą się grać na akordeonie albo wysyłają dziecko do szkoły po to, żeby zaczęło po prostu grać biesiadę nawet, czy jakieś utwory do śpiewania i nie ma w tym nic złego. Ja też każdego ucznia traktuję indywidualnie. Jeżeli ktoś lepiej przyswaja muzykę i teorię muzyczną w oparciu o utwory, które zna, czyli na przykład gdyby miał gitarę albo Hej Sokoły, to nie widzę w tym nic złego, jeżeli to ma mu uprościć naukę przede wszystkim, a poza tym, żeby miał przyjemność z tego.
Dalsi mistrzowie, których mogę wymienić, to ludzie związani tak naprawdę z tym pierwszym sędkiem, o którym mówiłem, o taborze tańca i tu mówię o wszystkich muzykach, których tam spotkałem tak naprawdę. Ci, co uczyli się już od mistrzów, ale kiedy ja przychodziłem do tej muzyki, to oni już grali i do tańca, byli dla mnie bardzo dużą inspiracją i bardzo mnie przyjęli. Dzielili się ze mną materiałem, chcieli nauczyć grać, chcieli pokazać, jak to się robi, dawali dobre uwagi. Obecnie moje inspiracje raczej wybiegają poza akordeon tak naprawdę, bo czy na przykład Yvette Young, taka gitarzystka, która gra w sumie progresywny rock na gitarze fingerstylem i dla mnie to jest inspirujące, patrząc jak ona to robi, czy jej droga, czy właśnie ten mistycyzm u Alejandro Jodorowskiego, czy u Grimes, jej myślenie o muzyce bardzo plastyczne i bez kompleksów tak naprawdę, po prostu wypuszcza to do ludzi. Więc akordeoniści jako tacy nie są dla mnie inspiracją. To też ku mojemu zdziwieniu, że instrument jest tylko narzędziem, trochę jakby to był młotek. Mamy ładnie podmieniony dźwięk na tę rodę. On jest w miarę fajnie, no i tylko możesz obciąć częstotliwości, co na live jest ekstra, bo po prostu obcinasz dolne częstotliwości i nagle nie ma autobusów, nie? I tak dalej. Czy wrzucić jakieś tam obniżenie decybeli, nie? Ale powiedzmy, że najbardziej kozackie do live'ów jest to, że można było ten filtr dolnych częstotliwości zapiąć. No, hej Piotrze. Jak tam? O której się umawiamy? I gdzie?
Bo Paweł ten szukał różnych kapeluszy.
Nie wydaje mi się, żebym robił coś bardzo odkrywczego albo żebym mógł zmienić jakoś po prostu historię muzyki.
Spojrzyj do Powału, żeby twoje dzieci czarne oczka miały. Muszę tego gdzieś nie wybrać, nie? Wtedy każda melodii może.
Bardziej czuję się częścią takiej społeczności, która po prostu gra na tych akustycznych instrumentach mimo wszystko. I jesteśmy częścią jakiegoś większego ruchu. Także takie osoby jak ja są chyba tylko skowronkiem jakimś, który zwiastuje to, że ludzie jednak zaczną więcej obcować z muzyką, będzie ona bardziej na wyciągnięcie ręki, bez wymówek tak naprawdę. Tak samo z tym tańcem. No, a z ostatniej strony myśląc, to i tak jest wszystko taka sinusoida, która wybijają i ludzie teraz chcą takiej muzyki, a za chwilę nie będą jej znowu chcieli i po prostu to jest naturalna kolej rzeczy. Cieszę się, że akordeon wraca szybciej niż można by przypuszczać, że wróci tak naprawdę. Niby wszyscy się teraz śmieją, ale my ich sprowadzimy do poziomu akordeonu i będą się dobrze bawić, no.